Witam Cię na kanale PoukładaneIT. Ja nazywam się Piotr Balicki, a dzisiaj porozmawiamy o jednej z ceremonii sprintu, czyli o planningu. Zaczynamy. Na początku wyjaśnimy sobie, który to jest planning, ponieważ mamy wiele rodzajów planningów. Przykładowy planning, kiedy rozpoczynamy nowy kwartał, rozpoczynamy nowy budżet, rozpoczynamy nowy projekt. O tym planningu nie będziemy rozmawiać. Porozmawiamy o planningu rozpoczynającym nowy sprint. Więc już wiemy, gdzie jest osadzony. Więc ten planning jest momentem, gdzie product owner może naprawdę się wykazać. Oczywiście wiemy, że wszystkimi spotkaniami scrumowymi, czyli trzymanie pieczy nad nimi, żeby one przebiegały poprawnie, żeby na przykład z planningu nie zrobić refinementu, no to trzyma Scrum Master. Ale wróćmy do planningu i product ownera. Więc jak właściwie przebiega ten planning? Na początku zaczynamy od sprawdzenia, co nie zostało dowiezione z poprzedniego sprintu. Możemy mieć funkcjonalności rozgrzebane, kolokwialnie mówiąc, pootwierane i mamy też funkcjonalności, które zostały totalnie nieruszone. I w tym momencie Scrum Master z zespołem ustala, co jest dla niego priorytetem, co przenosimy na kolejny sprint, a co wpada do backlogu, ponieważ straciło priorytet. Jak już tą część mamy ogarniętą, to przechodzimy do czegoś takiego jak Velocity. Ponieważ e, jeżeli ktoś nie wie, co to jest Velocity albo nie czuje tego tematu, to nagrałem o tym film, trzeba poszukać na moim kanale. Sprawdzamy, czy są dni wolne w czasie sprintu, sprawdzamy, czy ktoś bierze urlop w czasie tego sprintu, więc w tym momencie wyznaczamy Velocity. Jak już znamy tą prędkość naszego zespołu, więc możemy przejść do pobierania tasków z backlogu. I tutaj Product Owner musi przygotowany, musi posiadać serię funkcjonalności już wycenioną na refinementach właśnie z tym zespołem, czyli to to znaczy zespół zna te funkcjonalności, o których zaraz będą rozmawiać. Zespół zna ich też wycenę, no bo sam ją realizował. Product Owner poukładał w backlogu te wszystkie funkcjonalności według swoich priorytetów, no i teraz będzie je przedstawiał zespołowi, czy chciałby, żeby zespół je wytworzył w kolejnym sprincie. I dobiera te funkcjonalności według swoich priorytetów do momentu, aż zespół powie, że więcej nie zrobi według swojego velocity w danym sprincie. I w takim momencie powstaje taki gentleman agreement między product ownerem a zespołem wytwórczym. Oni się umówili na coś, że w danym okresie czasu wytworzą pewną ilość funkcjonalności. I tyle. Następnie przechodzimy do wyznaczenia celu sprintu. Cel sprintu musi być mierzalny. Najlepiej jak cel sprintu będzie jeden, a nie dwa. I to jest punkt, żeby nie narzucać tego celu sprintu. To zespół razem z product ownerem powinni wspólnie wypracować cel sprintu. Dlaczego razem musieli go wypracować? Ponieważ zespół powinien się utożsamiać z tym celem sprintu. Powinien go czuć, powinien wiedzieć, które funkcjonalności realizowane w sprincie łączą się z celem sprintu, ponieważ dzięki temu będzie mógł określić, czy w czasie sprintu cel będzie zrealizowany, czy też go nie dowiozą do końca.
I to wszystko, jeśli chodzi o takie poprawne przejście planningu. Na końcu powiedzmy sobie o paru dobrych praktykach albo momentach, w których mogą wystąpić pewne błędy, żeby ich uniknąć. Pierwsze to product owner w czasie już trwania tego sprintu powinien być takim shieldem dla zespołu. Powinien dbać, żeby nic nie wpadało do zespołu, ponieważ po to mamy ten gentleman agreement, po to się umówiliśmy i nie zmieniajmy tego zakresu. Oczywiście czasami może w warunkach, powiedzmy, kryzysowych się to zdarzyć, ale mówimy o warunkach kryzysowych, a nie co sprint, żeby te nasze sprinty nie stały się turbulentne. Czyli mamy tego product ownera, mamy ten shield i nie pozwolimy, żeby żaden silnoręki wszedł i nam zrotował ten mm, zakres. Ponieważ ani product owner nie będzie się z tym czuł dobrze, ani zespół nie będzie się czuł z tym dobrze. Nie będą się z tym utożsamiać. Następnie nie pozwólmy, żeby ktoś zdominował spotkanie, ponieważ jak wiemy, w Scrumie wszyscy powinni być równi, mm, więc nie możemy doprowadzić do takiej sytuacji, że przyjdzie jakiś, powiedzmy, menadżer wysokiego szczebla, czy zrobi to P O, czy zrobi to przed ktoś z zespołu, czyli powstanie takiej silnoręki, który narzuci swoje cele na planningu, który narzuci swój e, cel sprintu i mimo że zespół nie będzie się do końca z tym zgadzał, nie będzie czuł się z tym komfortowo i to i tak na to się zgodzi. O to, żeby tak się nie wydarzyło, powinien zadbać Scrum Master. Więc to tyle, jeśli chodzi o planning, więc życzę Wam udanych projektów i do usłyszenia.